Cześć, nazywam się Kaja Klimek i jestem Waszą przewodniczką po konkursie filmowych odkryć. A teraz niespodzianka. Po raz pierwszy w tym konkursie znajduje się film reżysera z Polski. Polski film pod tytułem Film dla kosmitów. Jego bohaterem jest Jeremi, dla którego lato nie zaczyna się zbyt ciekawie. Miał pewne plany, ale one nie zostaną zrealizowane. Musi jechać na wakacje do dziadka, choć niespecjalnie chce. No, ale okazuje się, że szybko znajdzie się tam rozwiązanie dla jego letniej nudy, bo dostaje kamerę i ma pewne filmowe zadania, które ma zrealizować. Autorem tego filmu jest reżyser, który robi filmy dokumentalne i filmy fabularne. Czym to się różni? Jedne z nich bardziej opowiadają o świecie, a inne pozwalają sobie opowiadać historie o rzeczach, które się nie wydarzyły. Tutaj w tym filmie te dwie rzeczy się ze sobą mieszają. Z jednej strony mamy prawdziwych ludzi, którzy pojawiają się w tym filmie, z drugiej strony aktorów. I to wszystko niesamowicie się ze sobą miesza, ale efektem tego eksperymentu, bo tak możemy nazwać ten film, jest niesamowita zabawa. Jeremi bawi się sam, czasami ze swoimi kolegami, razem tworzą filmy, ruszają w plener, spotykają różnych ludzi. Bohater robi bardzo dużo fajnych rzeczy. Ja szczerze mówiąc sama chciałabym z nim wziąć udział w tym projekcie, a reżyser podąża za tym wszystkim i opowiada właśnie tę historię z perspektywy bohaterów, ale z jednocześnie dużą miłością do kina. Świetnie oglądało mi się ten film i bardzo się cieszę, że wy go zobaczycie. I w związku z nim mam oczywiście pytanie. A gdybyście wy robili film dla kosmitów, to co by się w nim znalazło? Odpowiem, jak to by było, gdybym ja mogła taki film zrobić. Na pewno byłyby plastikowe pierścionki, bardzo dużo lisów, bardzo dużo filmów i bardzo dużo żelków.